Było jednak zboże. W tysiąc dziewięćset trzynastym roku wysłano za granicę trzynaście milionów ton. Był to rekord, którego bolszewicy nie mogli powtórzyć. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku sprzedali za granicę tylko dwa miliony ton, a więc ponad sześciokrotnie mniej. Im bardziej pogarszała się sytuacja gospodarcza w kraju, tym bardziej zajadle władze komunistyczne atakowały bogatych chłopów. Oto animowany film z tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku uświadamiający społeczeństwu, jak to kułacy okradają lud pracujący i jak należy z nimi postępować. Stalin uważał, że nie wystarczy stworzenie nowego społeczeństwa, w którym nie było miejsca dla ludzi wyróżniających się zaradnością i zamożnością. W jego planie radzieckie wsie miały zamienić się w wielkie kompleksy agrarne. Stalin na plenum Komitetu Centralnego dziewiątego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku mówił: absolutnie musimy mieć rezerwy zboża na eksport. Musimy importować sprzęt dla naszych fabryk. Musimy importować maszyny rolnicze, traktory i części zamienne. Nie dokonamy tego bez eksportu zboża. Ale zboża było za mało. Stalin miał więc dwie drogi. Powrócić do rynku kapitalistycznego lub tworzyć wielkie, gigantyczne gospodarstwa rolne, które świetnie wyposażone w maszyny, sprzęt, produkowałyby w teorii przynajmniej wystarczająco dużo zboża, aby starczyło dla rynku wewnętrznego, dla kraju i na eksport.
Państwie.